Ja nazywam się Michał Klimek. Dobrze mnie już znacie? Pamiętacie moją szafę P R? Tak, tą szafę już Wam pokazywałem. Przyszedł czas na przede wszystkim u mnie zestaw dla One'a, bo tak naprawdę cały czas mobilność systemu mnie interesuje to, że tą szafą u siebie jestem w stanie zmieniać pomieszczenia, przestawiać się z nią. Do One to samo zastosowałem kółeczka, kółeczka podwójne z hamulcem i w podobny sposób tą szafę wykonałem jak tamtą do P R. Dlaczego tak, a nie inaczej? Już Wam pokażę. Przede wszystkim to, co mnie interesowało, że ta górna półka, czy jakiekolwiek inne pudła, czy cokolwiek potrzebuję na górę odłożyć, jest listewka zabezpieczająca, że gdzieś mi to nie wypadnie. Przede wszystkim cały ten system One jest dużo cięższy, bo tu mam dużo więcej rzeczy władowanych. czterysta pięćdziesiąt. U mnie to jest akurat lekkie, bo tu są elementy do karton gipsów. trzysta pięćdziesiąt. Elementy w drzewie, jakieś tam takiej, tu już elementy takie jakieś tam otwornice, troszeczkę to już jest cięższe i wkładać to nad siebie byłoby dosyć niewygodnie, więc interesowało mnie po to, żeby sobie to ładnie łapnąć i z kolanka wsunąć to do szafy. Potem dwie dwusetka. To jest moja najcięższa skrzynia chyba, bo tu jest wszystko i to jest podstawowa skrzynia, która zawsze jeździ na każdy montaż, na jakiekolwiek prace. No i przede wszystkim już potem organizerki X L, tą, którą znacie, będzie w najbliższym odcinku. W prawdziwym Qbrick Studio. Kolejna X L. Żeby było lżej, bo wkładam to już nad siebie, to przede wszystkim poszła dwa X L. Tu same elementy plastikowe. I jeszcze jedno miejsce zostało mi tak naprawdę na jeszcze jednego X L-a, ale tu póki co jeszcze się w niego nie wyposażyłem, jeszcze nie mam pomysłu na to, co tu pójdzie. Natomiast tu z boku poszły przede wszystkim uchwyty, te uchwyty do adapterki, które można służyć do L-ki. W systemie P akurat do tej szafy umocowałem M plusy i M-ki. To wszystko, co można było wykorzystać, także tu w tej szafie wykorzystałem. Ta szafa, ten zestaw dwóch szaf jest już ze mną, ale już widzę, że na tym nie poprzestanę i będę na pewno tworzył kolejne szafy, bo już jest potrzeba dalej na uzupełnianie łana i na pewno coś będę myślał jeszcze z szufladami, żeby zrobić pod systemem P O. To wszystko na dzisiaj. Do następnego odcinka. Cześć!